Relics of Rajavihara, chyba dobrze czytam. Jest to gra solowa, więc jeden uczestnik. No wcielamy się w taką panią Indiana Jones, tak, a la Tomb Raider, coś, Tomb Raider. 15-60 minut na piętro. Cała kampania z 5 pięter się składa. Tam ponoć ma być, na dane piętro ma być 10 poziomów jakby. 15-minutowa przygoda od 14 roku życia. To jest takie względne, bo tamten poziom trudności będzie wzrastał, więc mówią ludzie, że od 8 roku życia, niektórzy od 12. Generalnie można to jest solowe, ale wiadomo, można się bawić we wszystkie solówki w jakimś tam duecie kooperacyjnie, tak? Razem przeżywamy te emocje i pomysły jakieś tutaj, dzielimy się pomysłami na przejście planszy. Więc ja bym powiedział na spokojnie takie 10 lat, tak? 8 też, jak dziecko dużo gra z rodzicem i przechodzi sobie tam z starszym rodzeństwem te poziomy, tak? Autorem jest Joe Slack. Tutaj poniżej kto ilustruje. No i aha, i wydawca Crazy Like a Box. I oglądamy, co my tutaj mamy wewnątrz. Więc tak, instrukcja. Tyle elementów i te elementy są podzielone na takie pudełka. Widzimy poziom 1, tu jakieś bonusowe pudełko, poziom X albo 10, X, bo tu one są jako arabskie. I tak, gra polega na tym, że będziemy przesuwali kamienie, tak, żeby dostać się do klejnotu. Ewentualnie, żeby wyeliminować z rozgrywki Nemezis, to jest taki drugi jakiś tam odkrywca, który chce oczywiście tam zawładnąć światem przez jakiś tam artefakt, tak? No głównie zdobywamy klejnot, ale także właśnie musimy zepchnąć na niego element lub jakieś tam chyba zniszczyć bloki. I tutaj widzimy, jak się przemieszczamy po równym terenie. Schodkowo wchodzimy, widzimy, że na te wysokie nie wchodzimy. Zejść możemy tak samo o jeden poziom, nie o dwa lub wyżej też nie, tylko po prostych. To jest, że jak plansza jest ograniczona, to jest fajne wgłębienie, tak? I siłą rzeczy jak bloki są ograniczone do przejścia, tak? Przesuwanie bloku, jak są obok siebie, że nie ma tego pustego pola za blokiem, to nie przesuniemy. Potem... Aha, jakbyśmy ten niżej kopnęli, no to ten, który jest wyżej, spada.
Tyle z tej instrukcji. Potem tak, taka plansza. I tutaj mamy pudełka. A to jest ten złoczyńca. To jest nasza pani archeolog w typie Indiany Jonesa, Lary Croft. Dwa klejnoty, całkiem spore. I tutaj same pudełka. 1, 2, 3, 4 i 5. 5 pudełek. No, o, już tu widzimy, różne bloki będą. Tutaj przykład, jak coś będzie na mapce pokazane i tutaj rozmieszczone. No i coś otworzymy, pewnie nie wszystko, żeby tutaj nie ujawniać zbyt wiele, ale na przykład takie bloki i zestaw kart. No widzicie, tu pokazuje nam, że nie z tej strony, tak, że one będą po kolei szły. I to było na przykład z tej jedynki. Gdzieś tam zobaczmy do tej dwójki jeszcze, czemu by nie. No tu widzimy inne bloki są. Gdzieś tam w trójce pewnie będą jeszcze jakieś. Te są z mechem jakimś porośnięte, tutaj lodowe. I oczywiście w każdym jakieś tam karty. Tutaj, no to już wiemy, że będą mniej więcej takie, tak? Z ogniem. Tutaj magiczne jakieś, co to tam jest? Nie, woda zalewa pomieszczenie pewnie, o. Tu bonus pack. I w bonusie pack mamy zestaw kart. Całkiem pokaźny. Poziom X albo 10. I tu dodatkowe zasady są. Widzimy wyzwania, tak? Dodatkowa księga wyzwań i karty, tak? Dobra, tyle jeśli chodzi, myślę, o otwarcie, żeby też tu wiele nie zdradzać. Tyle, no, bloki widzimy, jaka to jest jakość. To nie jest żaden papier, to nie jest tektura, to jest normalnie blok lekki, pusty w środku, plastikowy, z każdej strony oklejony, tak?
Tu jako drewno, tu jako już kamienny, śliski z wodą i tam widzieliśmy różne były. Tak to wygląda. No to wiadomo, możemy sobie układać tak na tym. No i będziemy sobie wchodzić, tak, albo będziemy przepychać. No i jak przepchniemy, tutaj wchodzić. Podobne wchodzenie takie ten, trochę się kojarzy Talo, trochę się kojarzy Torres. Trochę, co tam jeszcze było z takich podobnych? Pix Blocks też trochę podobne, jak gdzieś tam dojść do jednego elementu, tak? Tam też tego typu taka trochę platformówka. O, coś tak w tym rodzaju generalnie. Że widać, że to jest łamigłówka, tak? Natomiast takim tłem trochę tematycznym, jak na przykład Nowa Gwinea, czy jeszcze jedna taka była z tego, od Grzegorza Reichmana, że też te Ubongo swego czasu przenoszono takie, żeby miało trochę klimatu, atmosfery. Teraz mi uciekł tytuł. W każdym razie są relikty Rajavihary. Ta Rajavihara, wyczytałem, że to jest z języka hindi jako pałac królewski, czyli generalnie też to jest taka atmosfera Indii trochę, tak? Zresztą tu widać, że takie trochę Khmerzy, Indie, ale też powiedzmy Kambodża, Tajlandia, te regiony globu się przenosimy. No i w typie Indiana Jonesa, Lara Croft, Tomb Raidera, bo tutaj jest pani archeolog. Zaginione miasta, podobna też tematyka, tak? Tylko oczywiście zupełnie inne mechanizmy. Wyprawa do Eldorado, no też ten rodzaj atmosfery. Relikty Rajavihary. Tyle z otwarcia. Dzięki.